Witam was w kolejnym odcinku na kanale Znowu Jawor. Z tej strony Znowu Jawor i jest ze mną Zukol.
A myślę, że powiesz znowu Ola. <laughs>
Dzisiaj wyjątkowo na tym kanale odeszliśmy od komputera i będziemy odpowiadać na pytania Mini Majka i Paulinki.
Ostatnio oglądaliśmy ten odcinek, w sumie to oglądaliśmy reakcję Multiego na ten odcinek i zaczęliśmy odpowiadać na pierwsze pytania i stwierdziliśmy, że fajnie by było coś takiego nagrać i sprawdzić, jak siebie oceniamy.
Stwierdziłem, że mój główny kanał nie jest odpowiednim miejscem, za to znowu Jawor jak najbardziej. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, bo dalej sześćdziesiąt procent z was tego nie robi, to będę ci mega wdzięczny, jeżeli sprawdzisz, czy ten czerwony przycisk jest szary. Zostaw lajka, jeżeli chcesz tutaj więcej odcinków z tabliczkami, a my bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jak oceniasz sylwetkę swojej drugiej połówki? <laughs> To będzie dość zabawny film.
Ale mam być taka szczera?
Szczera, tak jak najbardziej szczera odpowiedź, tylko czekaj, bo...
Okej. Czy ty napisałeś zero?
Nie, pisałem cyfrę, tylko nie ten, bo psy odsłoniły okno, czekaj.
Jesteś gotowy?
Dziewięć.
Ja dałam sześć.
Okej, uargumentuj to.
No bo wydaje mi się, że gdybyś y, chciał i gdybyś zaczął ćwiczyć, to mógłbyś mieć dużo lepszą sylwetkę. Po prostu wiem, że nie masz czasu, żeby to robić, ale jest potencjał, więc tutaj jest taka motyw-, motyw-, motywująca szósteczka, żeby cię zmotywować, żebyś sobie poćwiczył.
Okej. Ja dałem natomiast dziewiątkę, bo uważam, że twoje ciałko jest bardzo fajne, aczkolwiek też mogłabyś nad nim popracować, gdybyś się zmotywowała i gdybyś nie jadła pizzy o dwudziestej drugiej, by byłoby super.
Kiedy mam pizzę o dwudziestej drugiej?
Wczoraj.
Nie będę tutaj mówić, kto jadł zupkę chińską o dwudziestej trzeciej ostatnio.
Dobra, skończmy temat.
I kto dzisiaj sobie na śniadanie zamówił K F C.
Przejdźmy... Przejdźmy do kolejnego pytania. Jak oceniasz umiejętności kulinarne drugiej połówki?
osiem i pół.
Osiem. <laughs> Dlaczego tak nisko?
Ogólnie dałabym ci wyższą ocenę, ale ostatnio mało gotujesz i jak raz chociaż ugotujesz, to robisz to takie pikantne, albo takie przesolone, albo takie pieprzne, bo po prostu nie masz wyczucia.
No bo pikantne jest dobre.
Dlatego jest taka niska ocena.
Okej. Okej, ja ci daję ósemkę, bo dzisiaj na przykład nie posoliłaś pierogów, które zrobiłaś. Były pyszne, ale nie były posolone.
Posoliłam!
Aczkolwiek uważam, że gotujesz bardzo dobrze, ale do perfekcji ci trochę brakuje.
Właśnie
Musisz jeszcze troszkę się ode mnie nauczyć, żeby było idealnie.
od ciebie.
Tak jest.
Od ciebie. Okej.
Jak oceniasz sprawność fizyczną drugiej połówki?
<laughs>
No i co się śmiejesz? Daj ocenę, ale rzetelną.
Aha. Sześć.
Trzy.
Trzy?
Gdybyś chodziła ze mną na treningi. <laughs> Przepraszam, musiałem. Daję ci trzy, bo uważam, że masz strasznie słabą kondycję i słaba też jesteś siłowo. Jakby nawet jak chodziliśmy biegać, to mimo, że ja się też nie ruszam za bardzo, tak jak i ty, to ja robiłem to znacznie lepiej.
Chodziliśmy na zajęcia E M S i ja miałam dużo wyższą siłę i robiłam lepiej, mi to wszystko wychodziło niż tobie.
Nieprawda. Nie no, bo ja mam większą, ale ty nie porównuj.
Oczywiście, że tak.
Ja na E M S-ie miałem zupełnie inną moc, bo ja mam inną tkankę tłuszczową. Ja mam, ja mam, miałem mniejszą, bo mam więcej tłuszczu.
Miałeś min-,
Dlatego.
ale nie potrafiłeś w ogóle tam ćwiczyć.
No ale nie zmienia to faktu, że jak byliśmy gdziekolwiek biegać, czy na rower, czy cokolwiek, to twoja kondycja była strasznie słaba, a jeżeli chodzi o siłowe rzeczy, to ty dosłownie dwie siatki czasem podniesiesz, Jezu, jakie ciężkie, ja je biorę, one są leciutkie. Ja wiem, że jestem facetem i dla mnie to jest lżejsze teoretycznie, ale nie zmienia to faktu, że uważam, że no słabo, słabo. Mogłem popracować. Ja też mógłbym, wiem o tym, jak najbardziej.
No to też byś mógł popracować.
Jak oceniasz umiejętności za kierownicą drugiej połówki? Osiem.
Osiem. O, jak zgodnie.
Czemu mi tylko osiem dałaś?
Znaczy, Ogólnie jeździsz bardzo dobrze i ufam ci bardzo za kierownicą. Ja, ja, jest wiele osób, z którymi jeździłam, którym totalnie nie ufam, ale Paweł, Paweł jest takim kozakiem, takim chamem na ulicy, że kiedyś na światłach, czy komuś zajechałeś drogę, czy coś, uciekałeś na czerwonym, bo wysiadł do ciebie.
Tak jest. Pas i jechała. Nieprawda!
A jak raz jechaliśmy do mojej babci i jeden pan wyjechał z parkingu, Paweł zaczął mu klaskać, się okazało, że ten pan nie był zbyt miły, zaczął za nami jeździć.
Dobra, weź!
Nigdy nie widziałam Pawła takiego przestraszonego, jak uciekał przed tym facetem.
Dobrze, a ty walnęłaś lusterkiem dziadków samochodem w drugi dzień, jak miałaś samochód od nich.
Ja miałam wtedy prawko trzy dni. Dlaczego dostałam osiem?
Dlaczego dostałaś osiem? Uważam, że jesteś bardzo dobrym kierowcą.
Mhm.
Aczkolwiek jest wiele sytuacji, w których się stresujesz. Na przykład do centrum Warszawy nie wjedziesz.
No nie.
No właśnie, ale no wow, jeździsz do Gdańska, ale co to jest za wyczyn wjechać do centrum jakiegoś miasta?
Ale do Gdańska już jeżdżę.
Jakby...
Znaczy nie, no w Warszawie dla mnie tam jest za duży dym.
No i właśnie dlatego masz osiem, bo uważam, że to nie jest żaden problem, nie? A ja powinien mieć co najmniej dziewięć i pół. Na ile oceniasz atrakcyjność drugiej połówki?
dziewięć i pół.
dziewięć i pół. Co ci nie pasuje? Czemu nie dycha?
No bo czasami jesteś taki zbyt leniwy, żeby się ogarnąć. Ale ogólnie jesteś dla mnie bardzo przystojny.
Dobrze, ty jesteś dla mnie bardzo piękna, aczkolwiek uważam, że powinnaś coś zrobić z włosami.
Mhm. Okej, a dlaczego mi to mówisz na odcinku, a nie mówisz mi tego na co dzień?
A... No bo jakoś tak nie było okazji, to ci przy okazji powiem.
Jak się pytałam?
Uważam, że powinnaś mieć ciemniejszy kolor. Masz za jasny kolor.
Okej.
Gdybyś miała ciemny, albo najlepiej jeszcze przedłużony z powrotem, to byłaby dyszka. Tak to cię kocham, jesteś idealna.
Znaczy ogólnie jestem zapisana, żeby przedłużyć włosy.
A, no to bardzo mi się to podoba. <laughs> O, to jest ciekawe. Na ile oceniasz lenistwo drugiej połówki?
Ja tu na pewno stanę jakieś dwa albo jeden, na sto procent. Że jeden, że jesteś bardzo leniwy, czy że osiem, czy że dziesięć, że jesteś bardzo leniwy?
Tak, jeden jesteś bardzo leniwy? Nie, jeden jesteś bardzo leniwy, dziesięć jesteś prawie nieleniwy.
Okej. Osiem.
Cztery.
Ale ja się z tobą zgadzam, ja jestem leniwa.
Ola jest bardzo leniwym człowiekiem.
Ale pracuję nad tym.
Tak, stara się, a ja za to jestem teraz bardziej leniwy niż kiedyś, wyluzowałem trochę w życiu.
Tak.
Na ile oceniasz styl swojej drugiej połówki?
Pięć.
E, to i tak wysoko.
<laughs>
Ja bym sobie dał trójkę, ja nie potrafię się ubierać.
No nie potrafisz.
Totalnie nie potrafię się ubierać.
No.
Idę do sklepu, mi się podoba koszulka, kupię koszulkę. Idę do kolejnego sklepu, podobają mi się dżinsy, kupię dżinsy. Nie patrzę, czy one do siebie pasują. I później je zakładam jak leci. To, co wisi w szafie, to zakładam.
Czy nie, no masz czasami takie momenty, że się ładnie ubierzesz z tego wszystkiego, co masz, to że wybierzesz jakieś takie okej rzeczy, ale czasami były takie momenty, gdzie Paweł na przykład miał bordowe dresy, beżową bluzę i na przykład zieloną kurtkę.
Ale...
I potrafiłeś tak wychodzić z domu.
Nie było tak. Ej, bez przesady, z psami.
Potrafi... <laughs>
Nieprawda, aż tak źle nie. Aczkolwiek ja nie przykuwam.
Były takie momenty, nawet mam zdjęcia gdzieś, jak byłeś tak ubrany.
Dobra, to sobie miej. A tobie dałem siedem, bo uważam, że jest okej. Mogłabyś się bardziej postarać. Mam wrażenie, że też jak idziesz na zakupy, to nie patrzysz na to, żeby coś do siebie pasowało i później w domu na siłę z tych takich, wiesz, jakbyś rzeczy niespasowane do siebie próbowała spasować na siłę.
Okej. To zróbmy tak, pójdę na zakupy, kupię tobie ciuchy, ty pójdziesz na zakupy, kupisz mi ciuchy i będziemy musieli w nich chodzić.
Mhm. Nie, bo mi się nie chce chodzić po sklepach. Jak oceniasz rozrywkowość drugiej połówki? Dam ci sześć.
Ja ci dam dwa.
Czemu niby dwa?
No Pawciu, rozrywkowość, to znaczy co? Gdzieś sobie idziemy, coś robimy, na imprezy w ogóle nie chodzimy. Na przykład, kiedy ostatnio byliśmy gdzieś się przejść? Bez psów, że to nie był obowiązek, tylko tak o się przejść. Kiedy ostatnio byliśmy gdzieś jakby coś porobić tego?
Dobra, a pytanie do ciebie mam.
No.
Kiedy ostatnio byliśmy gdzieś się przejść bez psów?
No nie byliśmy, no właśnie.
No a nie byliśmy, to to jest moja wina, czy to jest na wspólna wina?
Nie chodzi mi o takie coś, tylko po prostu ty jesteś, stałeś się bardzo taki aspołeczny i na przykład nawet rozmawiałam z Bartkiem ostatnio, nie ma, nie było nigdy takiej sytuacji, żebyś ty na przykład napisał do Bartka, ej, chodźmy gdzieś, coś poróbmy, zgadzasz się czy nie?
Okej. Ja jestem typem samotnika ogólnie, nie?
Tak, zamknięty taki, no.
Ja jestem zamknięty w sobie mocno, ale czy aż tak?
No dobra, może trochę przesadziłam, ale o, zabolało cię, o nie!
No przesadziłaś. Będzie mi smutno.
Ale no nie jesteś jakiś super rozrywkowy, ja czy...
Idziemy na spacer wieczorem.
<laughs> Ja częściej bym sobie na przykład gdzieś poszła, gdzieś na przykład bym poszła sobie na kawkę i posiedziała, na przykład wiesz, dwie godziny, a pójdziemy z Pawłem i Paweł na przykład wypije i już musimy iść, bo on już musi iść.
No bo mi się nie chce <laughs> siedzieć w kawiarni, wolę się posiedzieć w domu. <laughs>
No i właśnie o to mi chodzi.
No, a ty dostałeś sześć, bo tak jakoś.
Okay.
Nie, nie wiem czemu, nie, nie chcę się tłumaczyć, jestem załamany twoją wypowiedzią.
No nie no, wytłumacz mi, ja bym chciała wiedzieć, czemu mam sześć.
Idziemy dalej. Czemu masz sześć? No bo uważam, że jesteś taka, wiesz, jak gdzieś się z kimś spotykamy, czy gdzieś idziemy, to jesteś zawsze taka napięta, taka nadęta siedzisz. Taka, no nie wiem jak to nazwać. Nie potrafisz się na maksa wyluzować i taka być z ludźmi, tylko jesteś taka, siedzisz obok i patrzysz.
No ja jestem typem obserwatora. <laughs>
Jak oceniasz umiejętności w łóżku swojego partnera?
Osiem.
dziewięć i pół. Okej. Tutaj może jakby to są rzeczy prywatne, także nie tłumaczmy tutaj tego.
Wytłumaczymy sobie później.
Pogadamy sobie wieczorem.
Okej, okej.
Na ile oceniasz oszczędność drugiej połówki? Na dany moment, tak?
Na dany moment.
Nie na moment dwa lata temu, czy rok temu. Sześć.
Ja dziewięć. To też zależy, no bo na przykład ty kupujesz dużo rzeczy drogich, ale to są na przykład rzeczy związane z pracą, nie?
No to to nie jest, to jest jakby rozwój pracy, ale dla siebie jako dla siebie nic nie kupuję.
Więc to, to jest jakby, no tak, no. No nic totalnie, ostatnio. Właśnie to jest problem.
Nie, mi jest szkoda pójść do sklepu i wydać, nie wiem, dwieście złotych na koszulkę.
A dlaczego ja dostałam tak mało?
Był taki okres, teraz już nie, że...
No ale mamy na dany moment mówić.
No tak, w sumie na dany moment. Dobra, na dany moment yy, siedem. Jak oceniasz romantyczność swojej drugiej połówki? pięć.
Trzy.
Nie jesteśmy oboje zbyt romantyczni. Jeszcze trzy miesiące temu dałbym ci dwójkę. Aktualnie jest to trochę wyższe, bo jesteś bardziej taka czuła, taka ogólnie.
Okej.
Musimy oboje nad tym popracować. Ja wiem, czemu mam trójkę, bo ja w ogóle nie jestem romantyczny.
No nie.
Jak oceniasz opiekę nad pieskami drugiej połówki?
Osiem.
Dziewięć. Czemu osiem?
Ja więcej mam z nimi obowiązków. Ja ogarniam fryzjerów, ogarniam weterynarzy, ogarniam jedzenie im, daję im jedzenie, wychodzę z nimi codziennie.
Nieprawda, ja im też daję ostatnio bardzo często jedzenie.
Jak cię poproszę o to.
Nieprawda. Kochanie, proszę cię, mam zacząć liczyć? Ile razy ja im dałem rano i ja, ja jeszcze cię pytam, Olcia, dałeś psom jeść? A ty mówisz, nie zapomniałam. Ja mówię, dobrze, ja dam, nie ma problemu.
Ale chodzi mi na przykład też o kupowanie tego, jakby to jest wszystko na mojej głowie.
No to fakt. A na mojej głowie są...
Czy, czy wychodzenie rano z nimi, e, Ale ja nie mówię, ja tylko po, po, <laughs> ja po prostu daję swoją ocenę i wypowiadam się czemu.
Dobrze, chcesz się zamienić? Okej.
Często jest tak, że wracamy do domu i ty mówisz, o Boże, trzeba znowu iść z psami.
No w nocy, no bo mi się w nocy nie chce chodzić.
No dobra, no mi się też rano nie chce z nimi chodzić, ale nie narzekam, po prostu idę.
No. Jakby popołudniowe spacery są super i często tak, bo ma, ja mam ochotę iść i Ola ma ochotę iść, a wieczorne już są takie, wiecie, szczególnie jak jesteś po całym dniu zmęczony i po...
Tak, często też chodzimy razem. Poranne są tragiczne.
<laughs> Ja porannych nie lubię, bo ja nie jestem w stanie funkcjonować, dopóki się nie załatwię i nie wykąpię.
Tak, a jeszcze jak skipper chce mocno, to po prostu jest taka wojna z czasem rano, że szok.
Zrywasz się i musisz zbiegać po schodach, no, ze skiperkiem.
Tak.
Jak oceniasz odpowiedzialność drugiej połówki?
Osiem.
Dwa.
Czemu dwa?
No bo uważam, że jesteś nieodpowiedzialna. Może to jest słaby przykład, jakby ktoś ci powierzył dziecko, to faktycznie byś się nim dobrze zajęła.
Dlaczego uważasz, że jestem nieodpowiedzialna?
Okej, to to jest...
A, a właśnie gdyby ci ktoś powierzył dziecko, to nie wiedziałbyś, co zrobić.
Nieprawda, wiedziałbym!
Oczywiście, że tak.
Julka wychowałem.
No ale ile lat temu to było?
No ale wiedziałbym.
A jak zostajemy na przykład z Pawłem Chrześniaczką, zostawaliśmy, albo z Nikodemem, to ja zawsze z nimi jestem, a Paweł coś innego robi. Albo na przykład zostajemy z Julkiem.
Dobra, ale to nie o dzieci, chodzi o odpowiedzialność ogólnie.
No ale nie, odpowiedzialność nad dziećmi to też jest.
Uważam, nie, uważam...
Gdyby chodziło na odpowiedzialność od dzieci, to ja powinnam mieć osiem, a ty powinieneś mieć dwa.
Tak, to fakt, ale uważam, że przykładowo, gdyby trzeba było zorganizować, nie wiem, festyn, to nie zorganizowałabyś tego.
To bym to zorganizowała. Zorganizowałabym.
Nie zorganizowałabyś tego.
Oczywiście, że tak, Paweł.
Nie. Ja, jakbyś miała mieć odpowiedzialność za pracę dziesięciu ludzi, to nie podołałabyś.
A nie uważasz, że jestem teraz bardziej odpowiedzialna niż byłam kiedyś?
Jesteś, dlatego nie masz jedynki.
A to kiedy...
Dobrze, moi kochani, to było na tyle. Są wszystkie pytania Paulinki i Minimajka. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej filmów tego typu.
Dowiadujemy się tutaj bardzo fajnych rzeczy o sobie.
Subskrybujcie kanał, widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Papa, cześć.
Cześć!
Czekaj, daj do miniaturki, weź tak tylko i weź bądź taka wkurwiona na mnie.
Ale z y, tym? Z jakimś numerkiem?
Tak, nie, bez, bez numerku, obojętnie.